Tajemnice Różańca Świętego. Trzecia tajemnica chwalebna. Zesłanie Ducha Świętego. Przenieś się myślą do Jerozolimy, do domu, gdzie apostołowie, wielu uczni i pobożne niewiasty zgromadzili się koło Najświętszej Maryi Panny na wspólną modlitwę. Widzisz po ich obliczach, że dusze ich z Bogiem rozmawiają w świętym rozmyślaniu. Nagle przerywa ciszę wielki szum, jakoby gwałtownego wichru, i nad każdym z modlących się widać język ognisty. Wszyscy czują, że coś się z nimi stało. Kochali Pana Jezusa i wierzyli w Niego dotychczas. Ale teraz czują, że ta miłość i ta wiara nie mogą się pomieścić w ich sercu. Trzeba im, jak świat daleki i szeroki, głosić naukę Jego. Ale zwróć oczy ku Niepokalanej Dziewicy. Wzrok jej macierzyński obejmuje wszystkich miłośnie, a wszyscy czują, że to matka ich, że to matka tych, którzy w Pana Jezusa uwierzą. Oto założenie Kościoła Świętego. Kto nie chce żyć w sromocie grzechu i w mękach zwątpienia, musi należeć do Kościoła Świętego, do Kościoła, którego kierownictwo powierzył Pan Jezus Piotrowi i jego następcom, papieżom. Owoc tej tajemnicy. Posłuszeństwo Kościołowi i miłość Kościoła jest owocem tej tajemnicy. Ale słuchaj, co Pan Jezus mówi na ten temat. Bolałem w Ogrójcu i z tego powodu, że wielu sprzeciwiać się będzie Duchowi Świętemu i pogardzi moją nauką, bo pogardzi tymi, których wybrałem, aby moją naukę opowiadali. Kto was słucha, mnie słucha. Kto wami gardzi, mną gardzi. Powiedziałem apostołom moim. Nie może słuchać mnie ten, kto nie słucha papieża, kto nie słucha biskupów, nie słucha kapłanów. Gardząc nimi, gardzi mną. Ich nienawidząc, mnie nienawidzi. Moje postanowienie. O Jezu, jeżeli kiedy byłem w czymkolwiek nieposłuszny Kościołowi, jeżeli nie miłowałem Go, żałuję tego i stanowię sobie być od tej chwili katolikiem i w sercu, i w życiu.